Biografia i opowiadania K'sante są już dostępne, także przygotowałem o nich materiał jak najszybciej. Zacząłem materiał przygotowywać 18 października o 23, także mam nadzieję, że was nie zawiodę. Drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie. Witam też osoby nowe i przypominam, że jeżeli spodobał wam się materiał, ten jak i te poprzednie, to prosiłbym was bardzo o pozostawienie suba, lajka, komentarza pod tym materiałem oraz innymi. Jeżeli nie przeszkadza wam to, to prosiłbym o pozostawienie followka na TikToku i Instagramie, do których linki macie w opisie. A teraz serdecznie zapraszam was do historii dumy Nazumy, czyli K'sante. O K'sante, jak i samej Nazumie już trochę się dowiedzieliśmy za sprawą cinematików oraz przecieków na pre-sezon 2023. Więc w ramach przypomnienia powiedzmy sobie kilka słów o Nazumie. Zacznijmy od tego, że pierwszy raz słyszymy o tym państwie mieście w Shurimie. Nie znają oni tam władzy Azira. Miasto powstało 500 lat temu. W jaki sposób można by zapytać? A więc tak. Ponad 500 lat temu obywatele tego miasta, choć wtedy jeszcze tak naprawdę ono nie istniało, więc lepiej powiedzieć plemię, osoby zamieszkujące obecny obszar Nazumy oraz wędrujące plemiona musiały rywalizować o dostęp do wody pitnej, gdyż była tylko jedna oaza w pobliżu. Nie rywalizowali między sobą, choć mogło też tak być jednostkowo. Rywalizowali oni z ogromnymi potworami, bestiami i zwierzętami. Gdy już powiedzmy z nimi się uporali, ale nie myślcie sobie, że one po prostu zniknęły. Bardziej bym się skłaniał tutaj do powiedzenia, że ich liczebność się zmniejszyła lub zostały coś ala przegnane, ale do rzeczy. Gdy się w cudzysłowie ich pozbyli, to wybudowali miasto Nazumah wokół właśnie tej oazy. Skoro już coś tam zostało powiedziane o mieście Nazumah, to przejdźmy do historii tytułowego bohatera, czyli K'sante, dumy Nazumy. Jak sama nazwa wskazuje, jest on ich dumą, przewodnikiem czy przywódcą aktualnie, ale zacznijmy od jego najmłodszych lat. K'sante od dziecka był otoczony historią swojej ojczyzny. Działo się to za sprawą ojca, który zawsze przy obiedzie opowiadał mu o przodkach, którzy właśnie przy użyciu siły i odwagi przeciwstawili się tyranii wyniesionych, czyli bestie nie były jedynym zagrożeniem dla owej ludności. Matka natomiast opowiadała mu o bestiach, które zostały rozpłatane przez założycieli miasta. Jak oni tam w ogóle się znaleźli? Więc tak, założyciele Nazumy podróżowali na południe Shurimy i podczas tej podróży odkryli tereny bogate w bardzo rzadkie zasoby pustyni. Odkryli wodospady, zalesione urwiska i mnogość fauny, co jak na Shurimę, a w szczególności pustynię, jest bardzo rzadkim widokiem. W tak niesamowitym miejscu wybudowali oni Nazumę, a miasto z tego co jest podane było na tyle daleko, że w cudzysłowiu wzrok wyniesionych tam nie sięgał. Te wszystkie opowieści o bohaterach, założycielach, odwadze, sile przyczyniły się do ukształtowania K'sante. Już za dzieciaka poprzysiągł, że zostanie największym wojownikiem łowcą Nazumy, że tu równa bohaterom historii i poprowadzi kolejne pokolenia swojego ludu. Czy tak się stało? Prawdę mówiąc i tak i nie. Ale dlaczego nie? Ponieważ jego historia nie została jeszcze zapisana, to znaczy cały czas on żyje i może ją tworzyć.
K'sante następnie spędził dwie pełne dekady pod okiem mistrzów sztuk walki. Spędzając tyle czasu na doskonaleniu siebie, może to zadziałać niejako obusiecznie. I nie chodzi mi tutaj o obrażenia czy ryzykowanie życia. Chodzi mi o lekceważenie wrogów. Ale na szczęście jego rodzice, zarówno matka jak i ojciec, nauczyli go szacunku do groźnych bestii i imperialistycznych władców. Wpajali mu również, że utrzymanie wolnej republiki, jaką jest Nazumah, wymaga czegoś znacznie większego niż tylko brutalna siła. Trening fizyczny nie był jedyną aktywnością K'sante. Z racji, że brał on słowa rodziców głęboko do serca, to musiał też rozwijać się na innych płaszczyznach. Dzięki temu studiował on też z nazumańskimi uczonymi, a od nich dowiedział się, w jaki sposób materiały, które pozyskuje się z groźnych istot, wykorzystywano do tworzenia zaawansowanej broni i infrastruktury. Czyżby tutaj były zalążki jego tonf wzmocniony skórą kobrolwa? Trochę się zagalopowałem, do tego też dojdziemy. Nauka, trening, no umówmy się, na tych rzeczach nie da się wszystkiego poznać, potrzeba praktyki, a taką również miał K'sante. Często wyruszył na polowania, a podczas tych pierwszych nawiązywał wiele przyjaźni i nie myślcie tutaj dwuznacznie, to znaczy na razie tak nie myślcie. Podczas takich wypraw poznał Topę, który pochodził ze Szpik Znaku. Nie wytłumaczę wam co to, bo nie mam pojęcia, jakieś plemię chyba, być może wioska. Tope był dla K'sante najbliższym przyjacielem, idealnie się uzupełniali. K'sante idealnie walczył z bliska, natomiast Tope, z racji bycia łucznikiem, specjalizował się w walce dystansowej. Świetnie współpracowali, nawet zwyciężali stada niedźwiedzi skalnych, szakalskie grupy grabieżców czy watachy Xersai, co już naprawdę jest wyczynem. Im częściej polowali, walczyli, tym coraz bliżej się do siebie zbliżali i więzi były coraz silniejsze. Pewnej nocy przy świetle gwiazd, a to może być ważne dla atmosfery, K'sante wyznał Topemu uczucia. Rzekł do niego, że to, co czuje, wykracza poza braterskość czy przyjaźń, natomiast Tope odpowiedział, że czuje to samo, a dwójka bohaterów przytuliła się i pocałowała namiętnie. Co mogła myśleć dwójka zakochanych? Zapewne, że wszystko się super układa i też tak zostanie. Jednak przyszłość była zupełnie inna. Czas ich szkolenia, miłości był też burzliwym czasem. Pewna dwójka wyniesionych toczyła między sobą walki, a mianowicie imperator Azir i Magus Xerath. Czemu Magus? Nie wiem, ale zapewne znaczy to po prostu mag. Czy tam tak mówi się po prostu na magów. Jak oni toczyli między sobą walki? Więc tak, wysyłali oni swoje siły zbrojne, zwolenników, ale to nie wszystko. Wysyłali też potworne abominacje i właśnie przez jednego z nich, choć od razu wam powiem, że przez Xeratha, zwiadowcy z Nazumy zobaczyli jedno z takich abominacji, ogromnego drapieżcę, kształtem przypominającego lwa i kobrę, czyli dokładnie tą bestię z zapowiedzi Cinematica. Dla jasności, to nie tak, że Xerath rozkazał jej pustoszyć tą część Shurimy. Zwyczajnie bestia musiała się odłączyć od swoich i zabłądzić, przez co znalazła się na pobliskiej sawannie i terroryzowała pobliskie tereny Nazumy. Zrodziło to poruszenie w Nazumie, nie ma co się dziwić, a władze państwa miasta zastanawiały się, kto może rozprawić się z bestią.
Wtedy też swą siłę zaoferowała dwójka bohaterów, czyli K'sante i Tope. Nadeszło w końcu pierwsze starcie, a panowie nie mogli wiele zdziałać, żeby nie powiedzieć, że poza zbadaniem bestii nie byli w stanie nic zrobić. Bestia odpierała każdy z ich ataków, wykorzystywała nieznane moce, jej pancerz regenerował się od uderzeń nieśmiertelnych, gdyż takich no nie zadali. Ale wiadomo, jakby miała się zregenerować od śmiertelnych, to znaczy no patrząc na broń, aktualną K'sante pewno by mogła, mimo iż bestia by była martwa, ale wróćmy dalej. Dodatkowo pancerz ciągnął się od samej głowy aż do końca ogona, więc bestia zdawała się nie posiadać słabych punktów. Jednak my już wiemy z życia, książek, seriali czy filmów, że wszystko posiada jakieś słabe punkty. Ale w tamtym momencie dwójka bohaterów ich nie znała i nie była w stanie nawet przelać kropli krwi bestii, więc zostali zmuszeni do ucieczki z jej leża, a bestię zwali Kobrolwą z wiadomych przyczyn. Niezliczone ilości razy próbowali, ale za każdym razem z takim samym lub bardzo zbliżonym efektem. Co mogli odczuwać bohaterowie? K'sante oczywiście odczuwał frustrację. Wiedział, żeby stać się największym człowiekiem w Nazumie, musi zabić tą bestię, a to jest aktualnie w jego życiu najważniejsze. Dlatego też trenował od świtu do zmierzchu, by jeszcze bardziej poprawić swoje zdolności bojowe. Tope w tym czasie analizował stworzenie, prowadził zapiski i nawet obmyślił strategię, którą przedstawił Ksantowi. Niestety nie wyglądało to jak narada wojenna. Gdy Tope przedstawiał kochankowi strategię, ten tylko przytakiwał między atakami wymierzonymi w kukły treningowe. Tope, analizując stworzenie, ich zdolności bojowe, w głębi duszy zastanawiał się, czy dwójka tych bohaterów będzie wystarczająca, by pokonać tego potwora. Po burzy zawsze wychodzi słońce i tutaj również tak było. W końcu nastąpił jakiś przełom. Udało im się zdobyć fragment pancerza Kobrolwa. Tope uznał, że to ogromny sukces i nalegał, by powrócili i poprosili o pomoc innych, a z pomocą towarzyszy osiągną jeszcze więcej, być może nawet ich główny cel. Jak to przystało na aroganckich, dumnych bohaterów? Ksantowi absolutnie się to nie podobało. Wrócić jako przegrany, poprosić o pomoc innych? Gdzie to niby przystoi komuś, kto ma stać się legendą? Liczyło się dla niego tylko powalenie bestii, a wszystko inne odbierał jako porażkę. Rozpoczyna się początek końca ich więzi. K'sante był zirytowany sytuacją. Nie rozumiał, o co chodzi. W końcu to próbował pomysłów Topego, a teraz jego kompan uważał, że nie są niby wystarczająco silni? Jak miałby niby zaakceptować taką rzeczywistość? Nawet przez myśl przechodziło mu, czy Tope go tak naprawdę nie ogranicza? Przyczyniło się to do odrzucenia strategii wymyślonych przez Topego, gdyż K'sante uważał je z góry za nieskuteczne. Kochanek próbował mu wielokrotnie wytłumaczyć, że trening bez taktyki wcale nie jest lepszym pomysłem. Trzeba te dwa aspekty połączyć, by osiągnąć sukces. Ból, gniew, niezrozumienie, arogancja, smutek to wszystko przechodziło przez bohaterów podczas kolejnych walk, a porażki przysparzały nowe kłótnie. Zaczęli coraz mniej ze sobą rozmawiać, aż w końcu zamilkli. To znaczy nie rozmawiali już między sobą, poza sytuacją, gdy oboje uznali, że powinni się rozstać, powinni pójść w swoje strony. Tak też zrobili. K'sante następny rok ćwiczył w samotności i mierzył się z bestią. Mimo iż jego postępy były znaczne, to nie przerodziły się w zwycięstwo nad bestią.
Był to długi czas też do namyśleń. K'sante postanowił odwiedzić dom Topego, ale jego nie było. Drzwi otworzyła mu jego ciotka, która poinformowała go, że Tope wrócił do szpik znaku oraz przekazała mu coś bardzo cennego, dziennik Topego, który on zostawił, by wspomóc K'sante w walce. Następnie jakiś okres czasu K'sante spędził nad studiowaniem dziennika Topego. Powoli, skrupulatnie, dokładnie, aż zaczął zauważać wzorce w popełnianych przez nich błędach. W końcu dotarł do najważniejszej notatki o Kobro Lwie, a mianowicie Tope uważał, że ta bestia była Bakaj, czyli istotą, której wyniesienie się nie powiodło. Tope miał też drugą teorię na temat tej bestii, to znaczy myślał, że Xerath wymusił na szurmiańskiej faunie fuzję, wykorzystując do tego rytuał wyniesienia. Oczywiście na tym nie skończył, przestudiował cały dziennik, w którym też były teorie Topego dotyczące zabicia Bakaj. Postanowił on ułożyć plan sprawdzenia tych teorii, wykorzystując do tego mniejsze potwory. Tak kolejny czas mijał, a K'sante doskonalił swoje umiejętności. Podczas tych treningów przypomniał sobie nauki rodziców i zrozumiał, że duma go zgubiła. Nigdy nie brał pomysłów Topego na tyle poważnie, na ile zasługiwały, a nawet szanował wroga bardziej niż partnera, jednak nie bierzmy tego dosłownie. Akceptując swoje wady, udoskonaliwszy umiejętności bitewne, strategiczne i teoretyczne Topego, wyruszył na spotkanie z bestią. Więc tak rozpoczyna się ostatnia bitwa z Bakaj. Szkarłatne niebo, człowiek, duma, bohater oraz bestia, Bakaj, Kobrolew. K'sante tym razem podszedł do walki zupełnie inaczej. Wszystko było wykalkulowane, unikał gdy było trzeba, atakował tylko na błąd przeciwnika. Walczyli tak cały dzień. Broń K'sante, czyli tonfy, były strzaskane, a bohater posiadał obrażenia, jednak co ciekawe, bestia wykazywała oznaki zmęczenia. K'sante wykorzystał to perfekcyjnie i zapędził ją pod wodospad Nazumy. Była to teoria Toppego, a on uważał, że naturalne wody osłabią pancerz Kobrolwa i tak też się stało, a K'sante dzięki temu mógł zadać w końcu śmiertelny cios. W końcu ta walka się zakończyła, a bohater był dumny z podróży, ścieżki wojownika, która go doprowadziła do tego miejsca. Całe Nazumah świętowało, a K'sante przekazał ciało bestii uczonym do zbadania, jednak nie całe. Zachował kilka elementów pancerza i udoskonalił swoją broń Entofo. Tak ją zaprojektował w połączeniu z pancerzem bestii, by jak najlepiej wykorzystać jej regeneracyjne właściwości. Broń była ciężka i potrafiła sama się regenerować. Wiecie, skąd pochodzą wzory na jego broni? Z rysunków Topego, a dokładnie z symbolu Kobrolwa, który namalował. To jest bardzo ważne. K'sante wiedział, że ten sukces nie osiągnął w pojedynkę. Stał się dumą Nazumy, jednak wie, że aby godnie reprezentować i prowadzić ojczyznę, nie może znowu dać się ponieść własnemu ego. W końcu to czyhają potężne zagrożenie ze strony wyniesionych, jednak bohater uważa, czy wie, że gdy Azir i lub Xerath wyruszą na południe do Nazumy, to on będzie gotowy do walki. Nie uciekajcie, to była tylko biografia i cinematic. Przejdźmy do opowiadania, wszystko co powinniśmy byli powiedzieć i dla zaciekawienia was zaspoileruję, że K'sante i Toppo znowu się spotkali.
W opowiadaniu jesteśmy od razu wrzuceni w akcję walki. K'sante walczy z szalonymi zwolennikami wyniesionych, a mianowicie czytajmy tutaj zwolennikami Xeratha. Dużo z nich już leży martwych. K'sante posiada liczne rany, niegroźne, nie zagrażające życiu, ale jednak posiada. Przeciwników jest co najmniej 10. Z początku było 20, jednak nie wiemy, ilu już pokonał. Zwolennicy maga pragną mu odebrać życie, jednak on jak na razie perfekcyjnie się broni, przynajmniej tak można by było powiedzieć, gdyby nie jego przemyślenia, z którego dowiadujemy się, że pojawiła się myśl, że być może tutaj umrze. Zwykli łupieżcy, żądni krwi, a jednak zasadzka 20 przeciwników, słońce i upał, to jednak wykańcza, mimo zmęczenia przygotowuje się on do odparcia ataku. Dzięki Entofo zablokował śmiertelne uderzenie i powalił przeciwnika. Dowiadujemy się, że pancerz Kobry Lwa jest jednym z najwytrzymalszych materiałów Shurimy. Ciekawi mnie to jest jednym z... Ciekawi mnie po prostu, czy są materiały dorównujące wytrzymałości pancerzowi Kobry Lwa. Następnie jakiś fanatyk zakradł się z mieczem i rozciął jego policzek, a K'sante w przypływie gniewu powala następnego wroga, ale w myślach wydaje mu się, że powalenie Bakaja byłoby dużo prostsze niż odpieranie ich kolejnych ataków. Fanatycy następnie wykrzykują słowa zabić niewierzącego, tego właśnie żąda mag. Czyli Xerath musi wiedzieć o Nazumie oraz K'sante, skoro tego żąda. Ciekawie zaczyna się robić naprawdę. Z przemyśleń K'sante dowiadujemy się, że ma on naprawdę sporo do powiedzenia o Xerathie, ale nie będzie dzielił się tym ze zwolennikami maga. Najlepiej by było osobiście z nim porozmawiać, nawet sam K'sante przyznaje, że chciałby tego. Chciałby powiedzieć mu, że osobiście rozwalił tego Bakaja. Następnie znowu K'sante odpiera kolejne ataki. Zaczyna ledwo oddychać, chwiać się na nogach, niewyraźnie widzieć. Wszystko zbiega ku chwiejnemu końcowi wrogów lub K'Santego, aż nagle w tle słychać przywódcy głos, wykończyć ich. W tym momencie wojownicy zaczynają strzelać z łuku i zabijać fanatyków, a ich przywódca w masce podchodzi do K'Santego i mówi, by się nie obawiał, gdyż oni nie bratają się z wyniesionymi. Ciężko to było się domyślać, w końcu to od razu kazał ich wykończyć. K'sante nabrał energii po tym i razem z przywódcą łuczników i jego wojownikami wykończyli fanatyków. K'sante już na początku po spojrzeniu na przywódcę w masce domyślał się, kto to może być. Po wygranej walce przywódca podchodzi do K'Santego i mówi: ani trochę się nie zmieniłeś. I powiedziałby poszedł z nim, ale ten pada nieprzytomny z wycieńczenia na ziemię. Następnie 2 dni później budzi się w obozie Toppego. Od razu słyszy dźwięk wykowanego żelaza i przypomina sobie o Entofo, które na szczęście są oparte o ścianę i co najlepsze już się zregenerowały. W myślach zastanawia się, czy Toppo zauważył wzory na tej broni. Następnie do namiotu wchodzi Toppo i dwójka dawnych partnerów zaczyna rozmawiać. Poruszymy tylko tutaj najważniejsze rzeczy. Więc tak, Toppo mówi, że w ciągu ostatnich kilku miesięcy siły wyniesionych przesunęły się dalej na południe i sądził, że Nazumah wyśle swoich najlepszych ludzi, by bronili ziem, a ku zaskoczeniu Toppo odnalazł samego K'Santego walczącego z ponad 20 żołnierzy.
Następnie dalej rozmawiają, wychodząc z namiotu, Toppo nawet proponuje wina palmowego, co jest ulubionym napitkiem ze stron rodzinnych K'Santego, ale ten prosi o wodę, gdyż podczas tego spotkania, tej rozmowy chce zachować trzeźwość umysłu. Następnie wspominają stare czasy, śmieją się, rozmawiają o aktualnych dziejach i dzięki tej rozmowie dowiadujemy się, że będzie wyprawiona uroczystość na cześć K'Santego w pawilonie łowczych w Nazumie w następnym miesiącu pod koniec pierwszego tygodnia. A panowie kiedyś tam trenowali. Co ciekawe, Toppo w tym samym czasie bierze ślub. Preferencje jego oczywiście się nie zmieniły, przynajmniej na pytanie, jak się spotkaliście, odpowiedział, że spotkał go w szkole. K'Sante pogratulował, ale z początku speszył się tym oświadczeniem. Na gratulacje K'Santego Toppo odpowiedział, że dziękuję i zaczął się śmiać, mówiąc, że wzajemnie przegapią swoje wyjątkowe okazje. K'Sante po tych słowach uśmiechnął się. Widzi, że po tych latach Toppemu nie ubyło poczucia humoru ani inteligencji, a to właśnie te cechy przyciągnęły go do Toppego po raz pierwszy. Uwielbiał fakt, że przy wszystkich ich interakcjach, takich jak polowania, obiad czy łoże, obecny był śmiech i dobrze to wspomina. Ciekawej rzeczy możemy jeszcze się dowiedzieć z opowiadania, a mianowicie, że po rozstaniu z K'Sante Toppo wrócił do Szpik Znaku, do szkoły i tam poznał ukochanego. Studiował tą dużą ilość czasu strategię, nawet i z odległych kultur, jak Noxus czy Demacja, i nawet z tych, jak to sam ujmuje, zziębniętych, smutnych wojowników z Freljordu. Po jakimś czasie rozmowy Toppo przełamuje się na wyznanie, że go przeprasza. W końcu to nie wspierał go wtedy, gdy walczył z Kobrolwem. K'Sante przerwał mu wypowiedź i powiedział, że nie, że to on go skrzywdził. Powalenie Kobrolwa było dla niego wszystkim, ale poległ przy ich relacji. Próbował to zrobić w sposób, który umniejszał Toppemu, a prawda jest taka, że na końcu, gdyby nie jego notatki, to by go nie pokonał i jest mu wdzięczny. Na koniec dopowiedział, że mógł być dla niego lepszym partnerem i za to też go przeprasza z całego serca. Po tych słowach K'Sante wziął głęboki oddech i powiedział, ale ty też powinieneś podziękować mi. W końcu przez to, co nawyprawiałem, pomogłem ci w życiu zawodowym oraz miłosnym. Toppe się zaśmiał i powiedział z uśmiechem, że jego duma nigdy nie zniknęła i jest to jego największa siła i sam uważa, że Nazumah ma wielkie szczęście mając go. Na sam koniec opowiadania dwójka dawnych kochanków wznosi toast za dumę Nazumy oraz dowódcę Szpik Znaku i mówią te słowa: wyniesieni, imperia czy bestie, nikt nie zagrozi naszym domom, póki żyjemy. I tak kończy nam się opowiadanie o K'Sante. To koniec jego biografii. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to poproszę o pozostawienie subka, lajka i komentarza. Przygotowywałem ten materiał od 23:00 18 października. Strasznie mnie wykończył, a taki subik i like dobrze działa na motywację. Dzięki wielkie, no i nara.